Panie Burmistrzu, w imieniu całego miasta, Rady Miejskiej w Głownie, wszystkich mieszkańców, dziękujemy Panu serdecznie za osiem lat pracy na rzecz tego miasta, na rzecz samorządu. Myślę, że my jako radni, którzy osiem lat z Panem tutaj współpracowaliśmy, wiemy, ile Pan poświęcił dla naszego miasta. Efekty tego są widoczne na naszych ulicach, w naszych instytucjach. Życzymy Panu wszystkiego najlepszego i sukcesów na nowej drodze zawodowej. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Dziękuję. Chciałem wszystkim Państwu serdecznie podziękować, byłym radnym, obecnym radnym, wszystkim kierownikom jednostek organizacyjnych za te osiem lat współpracy. Myślę, że efektywnej dla naszego miasta. Na pewno nie udałoby nam się tyle wspólnie osiągnąć, gdyby nie tutaj pomoc i wsparcie z Państwa strony. Także serdecznie dziękuję i życzę Państwu, tutaj wszystkim obecnym, żeby udało się nam wszystkie plany, zamierzenia zrealizować. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jest mi miło wręczyć decyzję wyborców panu Grzegorzowi Janeczkowi, który został wybrany burmistrzem Głowna. Życzę panu wiele pokory, cierpliwości w tej trudnej służbie na rzecz naszego miasta. Powtórzę to, co mówiłam do Państwa radnych, abyście się Państwo wszyscy kierowali tym dobrem naszym wspólnym, naszego miasta, tą demokracją obywatelską. Życzę wielu sukcesów Panu i całej Radzie, bo te nasze sukcesy będą wszystkim sukces, sukcesem całego miasta. Serdecznie gratuluję wyboru i wręczam zaświadczenie.
Dziękuję, dziękuję bardzo Pani Przewodniczącej. I teraz bardzo proszę Pana Burmistrza Grzegorza Janeczka o złożenie ślubowania.
Obejmując urząd burmistrza Głowna, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta Głowna. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Panie Burmistrzu, w imieniu Rady Miejskiej w Głownie, w imieniu wszystkich mieszkańców, którzy wybrali Pana na burmistrza miasta Głowna, Na kolejną kadencję życzę wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim, aby pod Pana rządami miasto się rozwijało, tak jak Pan również będzie widział to w swoich zamysłach. Myślę, że jako Rada Miejska tutaj dołożymy wszelkich starań, żeby Panu pomóc, doradzać we wszystkich sprawach. Liczymy na to, że Pana doświadczenie, które Pan zdobył do tej pory jako pracownik samorządowy, również w Pana karierze zawodowej pozwolą, że ten rozwój faktycznie miasta będzie przebiegał dynamicznie. Wszystkiego najlepszego. Ja bardzo, bardzo proszę może Pana burmistrza jeszcze o zabranie głosu.
W kościele.
Nie, już można usiąść.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, drogi księże doktorze, Panie Burmistrzu. Dzisiaj to dla mnie ważny dzień. Kończy się pewien etap mojego życia, zaczyna nowy. czternastego grudnia to taka data, która, którą dzisiaj, dzisiaj mamy, ale która jak się, czy była dobrą datą, czy była datą złą, się okaże za pewien czas. Przystępując do tej konkurencji, jaką były wybory na burmistrza, burmistrza miasta Głowna, obiecałem sobie, że będę od samego początku grał fair i będę starał się przekonywać do siebie, do swojej osoby. Wielkie zaufanie, które otrzymałem, zarówno w pierwszej, jak i w drugiej turze, wskazuje na to, że muszę, chcę i powinienem temu zaufaniu mieszkańców sprostać. Wiem, że będzie trudno i nie ma takich, którzy by pracowali bezbłędnie. Będę się starał jak najlepiej wykonywać ten urząd. Liczę na wsparcie ze strony Rady Miejskiej, liczę na życzliwą i krytyczną również ocenę moich działań. Bez krytyki nie pojedziemy daleko, ale wyobrażam sobie taką sytuację, że będziemy, tak jak w, tej, w tym ślubowaniu, działali tylko dla dobra mieszkańców. Jak Państwo wiecie, z samorządem związany jestem w różny sposób od szesnastu lat. Mam nadzieję, że te moje doświadczenia przełożą się na dobre funkcjonowanie. Mam zamiar tchnąć nowego ducha i w podległych mi pracowników, jak i chciałbym, aby ten nowy duch był zauważany przez mieszkańców. Chcę wykorzystywać kompetencje, wiedzę, chcę służyć mieszkańców, głowno jest najważniejsze. Ale zawsze mówiłem, że w tym wszystkim trzeba uwierzyć w siebie przede wszystkim i wtedy uwierzymy w Głowno. Drodzy Państwo, Ja wiem, że to taki trudny okres na przejmowanie władzy, ale nie jestem jedynym w kraju, który taką sytuację ma. Niedługo święta, kończy się rok. Musimy wiele rzeczy jeszcze w tym roku dokonać, przepracować, uczynić, zrobić. Mam nadzieję, że będziemy, wykorzystamy ten czas, że ja wykorzystam ten czas i będę mógł spojrzeć spokojnie i Państwu tu zebranym dzisiaj, jak i mieszkańcom Głowna za te parę lat i powiedzieć, zrobiłem co mogłem, jak mnie ocenicie, tak będzie. I chciałbym jeszcze raz powiedzieć to, co, z czym zacząłem. Chciałbym grać fair. Uważam, że ten rok, a zawsze będzie ze mnie wychodził nauczyciel historii, przepraszam. Ten rok był taki specyficzny w naszym życiu polskim. I ten rok pokazał, że powinniśmy zachowywać się wobec siebie tak, jak o, normalni, dorośli ludzie się powinni zachowywać. Żeby nie było między nami niepotrzebnych waśni i rzeczy, które do, nie doprowadzają do niczego mądrego. E, skoro żądamy tego od innych gdzieś na górze, spróbujmy uczynić to, od, zacząć od siebie na dole. Będę się starał i będę jakby pierwszym tym, który taką postawę będzie propagował. Myślę, że ta postawa nie będzie odczytywana jako słabość moja, ale chciałbym, aby ona była moją siłą. Dziękuję Państwu. Za osiem lat pracy u pana burmistrza Brzeskiego. Pewnie Państwo wiecie, że nie zawsze byliśmy, że tak powiem, zgodni, ale w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach tak. I e, wielkim zaszczytem dla mnie jest wygrać z burmistrzem, który był dwie kadencje, a nie byłoby ujmą przegrać. Mam nadzieję i liczę na współpracę, na taką życzliwy, życzliwą pamięć do tego urzędu, który pan sprawował. I mam nadzieję, że będę pana również prosił z taką o, pewnością, że udzieli pan rad tam, gdzie będzie potrzeba i tam, gdzie losy Głowna będą od tego, o, przyszłość Głowna będzie od tego zależeć. Dziękuję bardzo, panie burmistrzu.
Ja gratuluję. Gratuluję, panie burmistrzu, wyboru i życzę realizacji jak najwięcej e, tych spraw, które stoją teraz przed naszym miastem do wykonania, żeby udało się wszystko to, na co społeczeństwo oczekuje, zrealizować, a ja swoją osobą służę, jestem do dyspozycji, jeżeli będzie pan uważał, że ta moja wiedza i doświadczenie jest do wykorzystania, jestem do dyspozycji.
Urząd Miejski zawsze otwarty.
Bardzo proszę.